Wizytę w Wogezach warto zakończyć czymś słodkim. Tutaj mam kruche ciasto wstępnie podpieczone, nasmarowane drzemem truskawkowym. Zrobię z tego coś w rodzaju tarty. Tutaj mam śliwki, które od razu zalewam kirszem, czyli miejscowym destylatem wiśniowym. Już się z nim Państwo w tym programie spotkali. Teraz trzymam tartę, żeby nie zjechała i ucieram jajka z cukrem. Bardzo drobny cukier, nie musi to być cukier puder, ale winien być drobniutki. Jajka i wszystko muszę utrzeć na gładką masę. Teraz muszę lekko ubić słodką śmietankę. Najlepiej, gdyby ona była wyjęta chwilę przedtem z lodówki, wtedy łatwiej się będzie ubijała. Namoczone śliwki trzeba odcedzić, proszę nie denerwować. Ten płyn się nie zmarnuje, on będzie dodawany na końcu do całości. Na razie niech one odciekną. W wersji jak najbardziej suchej będą teraz układane po wierzchu podpieczonego ciasta. Tak, jak najrówniej śliwki trzeba ułożyć, a teraz łączymy wszystkie składniki nadzienia. Tu mam startą skórkę cytrynową, oczywiście z cytryny wcześniej bardzo dokładnie wyszorowanej. Dodaję do śmietanki, dodaję do tego roztarte jajka z cukrem i do wszystkiego dolewam ten jakże cenny płyn. To trzeba teraz wszystko dokładnie wymieszać i tym sosem zalać całość tarty i wszystko wstawić, myślę, na nie więcej jak 10 minut do piekarnika. Dopiero teraz możemy powiedzieć, że wizyta w Wogezach naprawdę się udała. Tunel, którym płyniemy, szczelnie wypełnił się zapachem kirszu i śliwek. Tarta alzacka, zwieńczenie prawdziwego posiłku w Wogezach. Drodzy Państwo, odwiedzajcie to miejsce, jak będziecie w okolicach Renu, jak będziecie w Alzacji. Jest tutaj znacznie więcej kulinarnych wspaniałości, niż mieliśmy okazję dzisiaj Państwu pokazać. Ja jak zwykle kłaniam się bardzo nisko, dziękuję, żegnam się z Państwem. Do widzenia.